Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku w końcu pojawił się Brawloweenowy Challenge, w którym do wygrania jest nasza przepiękna halloweenowa Rosa, o której mówiłam, że jest najlepszym skinem, który ma się pojawić po aktualizacji. Naprawdę bardzo długo na to czekałam. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się wygrać ten challenge. Dzisiaj do odcinka zaprosiłam Pandę, więc za chwilę się z nim przywitamy, ale zanim do tego przejdziemy, to oczywiście muszę ogłosić dwóch zwycięzców, którzy zwyciężyli kody PaySafe karty wartości dwudziestu pięciu złotych dzięki temu, że zrobili zakupy z kodem Farell i podesłali mi te filmiki na maila. Wielkie dzięki za wsparcie, a wy, moi drodzy widzowie, pamiętajcie, że jeżeli robicie jakiekolwiek zakupy z kodem Farell, to koniecznie to nagrywajcie i podsyłajcie mi filmiki na maila, którego znajdziecie w opisie. A już w kolejnym odcinku ogłoszę dwóch kolejnych zwycięzców. Być może to właśnie wy pojawicie się w kolejnym odcinku. Tutaj jeszcze wyświetla się zwycięzca Zombie Bee, czyli skina, o którego walczyliśmy w poprzednim odcinku z Farellem. Ogromne gratulacje. Aby odebrać nagrodę, oczywiście odezwij się do mnie na tego samego maila, czyli tego, którego masz w opisie. Zapraszam Was również do sklepu Pixie. Ostatnio wleciała nowa kolekcja The Farell Team, czarno-złote koszulki, także koniecznie zaglądajcie do pierwszego linku w opisie. A teraz ja już nie przedłużam, tylko zapraszam Was do oglądania i kibicowania. Okej, kochani, jest już ze mną Panda oraz Bartuś. Cześć!
Hejka.
E, I zaczynamy challenge.
Siema.
Pierwszym składem będziemy grali Rosą, Tarą oraz Penny. E, oczywiście wbijajcie do Pandy. Panda jest sto razy lepsza ode mnie w Brawl Stars, <laughs> także ma naprawdę ciekawe odcinki, jest co oglądać. Link macie w opisie. A teraz trzymajcie za nas kciuki, kibicujcie. Mam nadzieję, że uda nam się przejść ten challenge. Lecimy. Okej, przeciwko nam gra Jessie i kto tam jeszcze? Nie, nawet nie zauważyłam. Dobra, co ja mam, co ja mam robić, Panda?
Zerci Dan chyba.
<laughs> Jest najważniejsze pytanie.
Idziesz, niszczysz ich po prostu, no.
Ja będę środek.
Mam w nich wjeżdżać, tak?
Najprostsza rola, tak jest, no.
Aha, i już padłam.
My z Bartusem tam się zajmiemy resztą.
Dobra, już wiem, że mam na siebie y, troszeczkę uważać też. Jaki ja mam gadżet? Ja zapomniałam, jaki ja mam gadżet.
Tworzysz krzaki i tyle w sumie.
Dobra.
No, możesz sobie tutaj, gdzie stoję, położyć i potem przechodzić na luzie.
Aha, dobra, dobra, dobra. Dobra, Jackie, Jackie.
Nice.
Zabita.
dwanaście zero trzeba zrobić, bo to wcześniej nam się nie udało.
No.
A, wcześniej było dwanaście jeden, nie?
No.
Tak.
Damy radę.
Ale teraz już wiemy przynajmniej, żeby Max nie brać na Hotsona.
Czyli uczymy się na błędach. <laughs>
Tak jest.
Dobra, odliczanie, odliczanie. O, uwaga, panda, dałeś radę, nice.
No.
Dobra, ja ich robię dwóch na raz.
Nice.
Okej.
No i łapka w górę.
No i proszę bardzo.
A, nie mam tu łapki, dobra, X D.
Łatwo z nimi. Nawet ani razu gadżetu nie musiałam używać. No dobra, tym razem Bo, Barley oraz Jessie, ale widzę, że cały czas grają Jessie tutaj. A, nie oddam ci tego kiubika. <laughs> Dobra, no i znowu niebieska drużyna, widzowie. Odliczanko. cztery, trzy, dwa, jeden i mamy to. Czyli pierwszy poziom za nami. Ok, teraz przechodzimy do gorącej strefy i em, gramy takim składem e, Pam, Amber oraz Jessie. Lecimy. Ja dawno nie grałam gorącej strefy, więc... <laughs>
No myśmy tutaj przegrali jeden mecz.
No.
Ajajajajaj. Dobra, mów mi, co mam robić, to będę to robić. Idę za tobą.
Niszczyć lu-, najlepiej to niszczyć ich właśnie tam, gdzie jest ten, y, ta trampolina, bo oni będą skakać zazwyczaj. O, no i git.
No ja, że już padłam?
Walnij tego.
Ja tylko tak.
Gadżet, gadżet, gadżet walnij.
Czekaj, bo ja teraz się zajmuję.
Teraz to już nieważne, bo nie żyję. Teraz jak możesz. Już nie mogę żyć.
Patrz na to, patrz na to. Nie, nie skoczyło to, pa.
No nie, no co za Gale.
Dobra, to jest winek. Łapka w górę.
Woohoo! No co za... Nice.
Pig mnie wnerwiał w tej grze.
Zwycięstwo, Bartosz jest gwiazdą gry, ładnie. Tylko żeby nie było tika, błagam.
Nie ma. Jest! Jeszcze ro... O kurde.
<laughs> Jeszcze jest no Ems.
Jest jeszcze Ems.
I Pamka. Nie no, najlepszy team.
Ja.
Ja nie mogę. Czy to będzie dramat.
Dobra, ja muszę przejść tędy i jakoś ich robić od tyłu, bo inaczej tego nie widzę.
Jak to woli, Bartek.
Muszę się naładować.
No więcej nie macie tych jakichś działek, ulków i tak dalej.
Bomba, bomba, bomba! Jezuniu! Stresuje mnie ten tryb.
Dobra, jest.
Proste, przeszliśmy to.
<laughs> Nice! Woo! Udało się przejść drugi poziom. Ile za to dostajemy gwiezdnych żetonów? Teraz mała panda gwiazdą gry, no, popisałeś się.
Pokczam.
Tysiąc gwiezdnych żetonów, nice. Okej, więc teraz lecimy z napadem i e, jedziemy takim składem Spike, Daryl oraz Colt. Trzymajcie kciuki, e, let's go. Przeciwko Bibi, Coltowi oraz y, Dynamike'owi.
Dynamite. No, <laughs> tu mogłeś, to by mi było łatwiej przejść.
Dobra, zaraz kolejny.
No też. Znaczy oni nawet nie potrafią mnie trafić.
Ała, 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 dobra, Bibi mnie pojechała.
Bo już się respię. No, ale że Bibi jeszcze tu przyszła i nas robi?
Dobra, i uwaga, ostatni strzał i mamy to.
Dobra.
Ale ledwo co!
Ej.
Sekundy brakowało.
No bo ja nie mogę sobie poradzić z nimi.
Dobra, ważne, że wygraliśmy, mamy to. Pierwsze zwycięstwo, jeszcze tylko dwa. E, Daryl, Kiełek i Brock.
Mhm. Brock będzie skakał przez ściany. Brock będzie skakał jak coś.
Skacz, proszę bardzo, zapraszam. Czekam tu na ciebie.
Ale że on się posłuchał?
O nie, kiełek.
Ten to w ogóle przejście zablokował.
Zablokował nas.
Oddawaj przejście, chamie! No zamknął mi, chciałam już ultować!
Ale wiesz, że możesz przez jeziorko przejść?
No wiem, ale... Oni tu na mnie czekają, dobra.
Wow.
Padłam.
No zostaw mnie.
Dobra, jak my oni... Jak oni mają więcej procent.
Dobra. Lecę, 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 lecę. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, Bartek.
Dajesz, dajesz, dajesz. Ult!
No i tak wygraliśmy. Do zera. Nice.
Yeah! <laughs> W ostatniej chwili jednak wykorzystałam tego ulta.
Dwie sekundy.
Gwiazda gry! Wow. No i tysiąc gwiezdnych żetonów. Zrobiliśmy to. Okej, a więc lecimy składem Piper, Bea oraz Penny. Damski skład.
No.
<laughs> Go. I proszę bardzo, y, Tick, Rico i kto tam był jeszcze?
Nie wiem, ale Tick będzie robiony przeze mnie.
E, Nani.
Nani.
Dobra, ze złej strony.
Nie ma Tika.
Nie ma Tika? To kto to jest?
Nie.
Spike! <laughs> Jezus. Na Spike'a Tick powiedziałam.
Ale shota dostał na łeb. Ale to są boty.
Dostał.
Jak ja kocham grać Piperką na takie bałwanki.
Bałwanki, najlepsze określenie ever.
Jak oni tylko mi się pod parasol pchają.
Ej, ścięło mi się coś.
O kurde.
Jeszcze ani razu nie padłam. Ej, bomba!
No nie!
Ale zrobił to!
Zniszczył mnie. Co za chłop, nie mogę. Ja chciałem mieć max gwiazdki.
Ała, też dostałam już drugi raz!
Ja tylko raz na szczęście padłem.
Nie no, tak być nie będzie.
Dobra, pyk. czterdzieści gwiazdek trzeba dobić.
Dawaj tego Spike'a. Kurde, akurat skręcił.
Pyk.
Dwa, jeden.
Dobra.
Pyk.
Ajajaj, nie udało się czterdzieści.
trzydzieści siedem. Dobra, to w kolejnej się uda.
Ważne, że nie przegraliśmy.
Dobra, teraz będą tak bici.
E, Tick znowu. Znowu Tick. Nie, to nie było, to nie Tick, to Nani.
Nie ma tika.
Co ja gadam.
Dobra, e, bo postawił pewnie tam totem.
Dobra, rozwalamy ich na easy teraz szybko. Płaszczyk, płaszczyk.
Ale oni dostają w głowę. Dobra. Nie ma. siedem pięć. Gdzie?
Panda się wkurzył.
Też się mam.
Wywalaj stąd, bij. No wychyl głowę. Gdzie ona jest? Ty, idzie T T. Sterowane. Uważajcie.
Hm.
Dobra, teraz już nie, nie panuję nad tym. <laughs> Albo jednak panował.
Ała, padłam!
<laughs> O.
Dobi, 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 dobrze.
Dobra, dobiłam.
Dobra, win. S?
Jest! O Boziu!
Dobra.
<laughs> Na szczęście się udało. Brawo, panda, gwiazda gry. Nice! Mamy skinka, moi drodzy. No niestety dwie, dwie gierki przegraliśmy, e, ale ważny jest końcowy wynik. Proszę bardzo, odbieramy naszego kolorowego skinka. Przepiękne. To co? Teraz idziemy.
Kinek PogChampem jest.
Skinek plus piny do Rosy.
Tak jest.
Bardzo ładne, idziemy testować. Jak sami widzicie, moi drodzy, Brawloweenowa Rosa jest pierwszym skinem do Rosy. E, przepięknym skinem do Rosy przede wszystkim. Bardzo się cieszę, że udało mi się ją odblokować. Dajcie znać, jak Wam poszedł ten challenge. Moi drodzy, tego skina będziemy sobie testować jutro na live, także zapraszam Was serdecznie. Będziemy grali sobie brawloweenową Rosą i będziemy świętowali. A na dzisiaj ja się już z Wami żegnam. Bardzo dziękuję Wam za kibicowanie, za trzymanie kciuków. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Koniecznie dajcie znać, jak Wam poszedł ten challenge, ile winów udało Wam się zrobić. A być może jeszcze nie braliście udziału w tym challenge'u, to ja za Was bardzo mocno trzymam kciuki i mam nadzieję, że również Wam uda się zdobyć brawloweenową Rosę. A tymczasem zapraszam Was jeszcze do sklepu Pixie po przepiękne koszulki. Ostatnio też wleciała nowa kolekcja The Farell Team Złoto Czarna. Także zaglądajcie do pierwszego linku w opisie. Do każdego zamówienia otrzymujecie zdjęcie moje oraz Farella z naszymi autografami. Oprócz tego zapraszam Was na mojego Instagrama, TikToka, grupę na Facebooku. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, a my widzimy się wieczorkiem na live z Fortnite. Do zobaczenia! Pa!